Cześć, bardzo serdecznie Was witamy, cieszymy się, że możemy się razem pomodlić. Dziś zaczniemy od słów papieża Benedykta szesnastego. Wielki Post przynagla nas do otwarcia naszego życia na Słowo Boże, aby dane nam było poznać najbardziej fundamentalną prawdę, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jaki jest nasz cel oraz jaką drogę mamy obrać w życiu. Za radą papieża wsłuchajmy się uważnie w Słowo Boże, szczególnie w czasie Wielkiego Postu. Prośmy Matkę Bożą o pomoc w zrozumieniu Słowa Bożego. Dzisiaj chcemy pomodlić się w intencji ludzi zagubionych, będących daleko od Boga. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. Jeszcze przypomnimy, że wczoraj minęła kolejna rocznica, od kiedy się razem modlimy na tym kanale i ksiądz Michał odprawił mszę świętą w waszej intencji. Bardzo się z tego cieszymy. Zapraszamy do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Piotra, Jolanty, Marleny, Anny, Zbigniewa i Jerzego. Miło nam, że znów się razem modlimy. I do usłyszenia jutro o dwunastej. Cześć!
Cześć, dziękujemy.